Witam Was, drodzy imprezowicze. Tu Weekend T V. Minął już tydzień od naszego ostatniego spotkania, więc myślę, że znowu czas się zabawić. Znajdujemy się właśnie w Undergroundzie. Jest świetna muzyka, więc należy zajrzeć do środka.
But if you give me your love, I'll come and get it. Just give me your touch, you won't forget it. 'Cause I'm your superpower. When you feel this rush, you feel it all night, all night. But if you give me your love, I'll come and get it. Just give me your touch, you won't forget it. 'Cause I'm your superpower. When you feel this rush, you feel it all night, all night.
Kiedy wy patrzyliście, jak się e, bawią imprezowicze, ja zapoznałam się z bardzo sympatycznymi diabliczkami. Jest ze mną przyszła panna młoda, która na pewno chciałaby powiedzieć kilka słów swojemu przyszłemu mężowi.
E, Jarusiu, no brak mi słów, by wyrazić to, co do ciebie czuję, po prostu. Bardzo cię kocham. Bawimy się świetnie, nie masz o co być zazdrosny w ogóle. Wystarczy.
Dziewczyny bardzo miło mnie przyjęły, dostałam nawet od nich uszy i cudowną muszkę. Są piękne, jest tu bardzo gorąco, więc może teraz tutaj koleżanka obok, zapraszam. Może powie kilka słów, może jakieś życzenia dla przyszłej, przyszłych małżonków.
E, Agnieszce i Jarkowi życzę przede wszystkim dużo miłości, e, dużo uczucia i żeby zawsze byli bardzo szczęśliwi i mieli mnóstwo dzieci.
Dziękuję. A ja mam jeszcze takie pytanie. A kto wpadł na pomysł, żeby przebrać się za diabliczki?
E, to już moja siostra musi wam odpowiedzieć.
Zapraszamy siostrę. Siostrę zapraszamy. A siostry, więc dziewczyny, ja powtarzam moje pytanie. Skąd pomysł, żeby przebrać się za diabliczki?
Chciałyśmy się jakoś wyróżnić, dodatkowo jeszcze każda założyła czerwoną bluzeczkę. Agnieszka też zresztą jako prezent od nas dostała uszy diabełka. Początkowo chodziła w króliczku, ale po północy, po oczepinach dostosowała się do nas. <laughs>
Czyli już chcieli, żeby była taką diabliczką i w małżeństwie?
No, dobrze by było.
To może... Dobra, dziękuję bardzo. Będziesz piękną panną młodą na pewno. Dziękuję.
Gonna feel it all night, yeah, yeah, yeah.
Kolejnym miejscem, w które zajrzeliśmy z naszą weekendową kamerą, jest Szwejk. Myślę, że słowa są zbędne. Sami zobaczcie, jak bawią się torunianie. Jest ze mną przyszły pan młody. Przedstaw się.
Cześć, mam na imię Łukasz. Za siedem dni się żenię. Chciałbym powiedzieć, że najbardziej na świecie kocham Asię i jest najwspanialszą dziewczyną na świecie. Eee, jestem szczęśliwy, że za siedem dni będę mógł ją poślubić.
Bardzo dziękuję. To teraz e, może kolega będzie chciał złożyć życzenia.
E, chciałbym pogratulować koledze takiej wspaniałej żony przyszłej i bardzo jestem tego dumny, że będę jego świadkiem na jego weselu. Wszystkiego najlepszego, Łukasz!
Rozdamy teraz niesamowite niespodzianki naszym klubowiczom. Są to bilety na niedzielny e, mecz e, Unibaxu oraz tutaj takie piękne niebieskie smycze. Mam nadzieję, że będą zadowoleni. Ja już nie mogę się doczekać. Za to, że byliście tacy dzielni i jesteś taki grzeczny przed ślubem, dostaniecie ode mnie prezenty. Są to bilety na żużel, proszę bardzo. Jeden dla ciebie.
Dzięki.
Jeden dla ciebie. Jeszcze dostaniecie odznaki. Są to nagrody od wirtualnego Torunia. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Dziękujemy. Będąc na mieście nie mogliśmy ominąć Fashion Clubu. Wejdźmy do środka i zobaczmy, co się tam dzieje.
Yeah, gonna turn you on. I'm gonna feel it all night, yeah. Whoa, Oh, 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 I'm your super bomb. I'm your super bomb. I'm your super bomb. I'm your super bomb. Gonna feel it all night. Yeah, yeah, yeah. Yeah, give me your love. I'll come and get it. Give me your touch. Give me your touch. You won't forget it. Yeah. 'Cause I'm your super. Gonna turn you on. Gonna turn you on. Turn you on. Gonna feel it all. But if you give me your love, I'll come and get it. Just give me your touch. You won't forget it. 'Cause I'm your superpower. When you feel this rush, you feel it all night, all night. But if you give me your love, I'll come and get it. Just give me your touch. You won't forget it. 'Cause I'm your super.
Cześć, mam dla was niespodzianki od wirtualnego Torunia. Są to bilety na żużel.
There's a riot coming on the street tonight. There's a million ways to die. Everybody's running for their lives tonight. No one knows if they'll survive. But if you give me your love, you won't regret it. Now give me your touch. You won't forget it. Yeah. 'Cause I'm your superpower. I'm too much. Gonna turn you on to me, baby. I'm your superpower. When you feel this rush, you feel it.
Niestety przyszedł czas i musimy się z wami pożegnać. Ale nie martwcie się, wrócimy już w czwartek, gdzie czeka na nas niesamowita niespodzianka w Fashion Clubie.